było, bo były dwie osoby grały, jakby ja i ona, ale z jej perspektywy to było wszystko pokazane. No to sobie wejdźmy i prześpijmy się. I pójdziemy sobie kopać dzisiaj do kopalni z powodów takich, że w sumie nie mam żadnych rzeczy. Na tym serwerze na pewno będzie się dużo bardzo działo i będziemy na pewno bardzo dużo grali. No ale tak jakoś w sumie nie miałam mikrofonu zbytnio i nie miałam jak nagrywać. Ale już od naprawdę niedawna mam już ten mikrofon i mogę nagrywać. Przepraszam za mój głos, jeśli coś było nie tak, bo jednak jestem lekko chora i po prostu średnio jakkolwiek mogę mówić, cokolwiek. Nie no, tak to wygląda. Muszę tutaj was, muszę trochę przesunąć moje stanowisko, bo jakby ja gram, ale to stanowisko wcale dobre, jakoś <laughs> bardzo dobrze przygotowane to do tego grania nie jest jednak. No i po prostu musiałam sobie myszkę jakoś ogarnąć, by była git zrobiona. Może właśnie będziecie słychać szumy czy coś takiego przez chwilę, bo chciałabym to w miarę możliwości moich ogarnąć. Na pewno ogarnę i w następnym odcinku nie będzie takich problemów. Po prostu chcę nagrać odcinek z tego, dlatego, bo nie nagrywaliśmy dawno. Próbowaliśmy jeden wstawić, albo za dużo bluźnierstw oraz rzeczy nieprzyzwoitych i po prostu YouTube uznał, że ten filmik, nie dopuści tego filmika, żebyście mogli go widzieć. Bo nasz content jednak dla dzieci nie jest, nie należy do contentu dla dzieci, a YouTube po prostu uznał, że jest jednak dalej, daleko bardziej, jest zbyt jednak okropny i... Na serwerze gram ja oraz jedna osoba, która też właśnie gra. Tutaj sobie weźmy trochę patyków. Weźmiemy sobie trochę patyków z powodów właśnie takich... O, żółwiki. Mam farmę żółwi, z czego po prostu je rozmnażam i sprzedaję później go. Tak naprawdę, gdyby nie mój sklep, nie miałabym nic pewnie. A nie. Bo jednak nie lubię chodzić po kopalniach i kopać diamentów, więc tak jakoś wyszło po prostu, że nie lubię kopać i rzadko ogólnie kopię. Trochę nam sobie ulepszymy kill off tymi diamentami, co mam. Ogólnie jeden odcinek nagrałam, lecz niestety z jakiegoś tam powodu dźwięk się jednak zepsuł. Miejmy nadzieję, że teraz dźwięk jednak będzie dobrze działał i że nic tutaj się nie popsuje.
Mam taką szczerze nadzieję, bardzo dużo. Pójdziemy sobie do kopalni, więc w sumie to mi niepotrzebne. Pochodnie by się przydało, ale z pochodniami też krucho. Ogólnie krucho u nas też z jedzeniem jest na wiosce całej, więc potrzebowałabym zabić zwierzaki. Zabijmy sobie zwierzaczki, wybijmy sobie ich trochę. Nie wiem, czy one były rozmnażane, bo ja ich nie rozmnażam, a jak rozmnażam, to naprawdę rzadko. I po prostu, no. No nie widzę, że po prostu kurczaki możemy wybić. Bo te kurczaki jednak i tak są niepotrzebne, bo one są tak naprawdę i one są tylko tu po to, by znosiły te jajeczka. Bo ja nie lubię tych kurczaków zbytnio i nie korzystam z nich też jakoś mocno. W szczególności jakoś z nich właśnie nie korzystam. Możemy jeszcze zobaczyć, jak tu wygląda cała nasza ta... No trochę tego jest, nie ma co. Nie ma co, trochę tego jednak jest. Dobra, farma. Później pójdziemy, jak wrócimy trochę z wyprawy, to sobie ją weźmiemy, ogarniemy. Ogarniemy sobie właśnie tą farmę i tak samo resztę. Poszłam do jakiejś kopalni. I chyba nawet wiem jakiej w miarę możliwości moich. Nie chcę też zbytnio się oddalać na daleko od wioski po prostu, bo nie chcę iść na wyprawę jakąś szczególnie ogromną, tylko bardziej chcę iść właśnie do kopalni. Idziemy, więc przyjdziemy po prostu przez mój park rozrywki do jaskini, która jest właśnie pod tym parkiem. Pod tym parkiem. I sobie tam chyba pójdziemy. Tak mi się wydaje, że najrozsądniejszą opcją by było po prostu przejść przez park rozrywki i sobie przejść. Sobie zaskoczmy. Zaskoczyłam i tu są jaskinie. Jest tutaj jaskinia taka jakby, ale jest i ta jaskinia jest pod tutaj tym wszystkim jest jaskinia, jeśli się nie mylę, to ona jest nie wiem, gdzieś tu jest. Jest. Dobra. O. Dobra. Lecimy. Aha, mogliśmy tamtędy. No dobra.
Widzicie, to tak skacze trochę. Po prostu. Jak będziecie jakieś szumy słyszeć w tle, to przepraszam, lecz jednak nie mam nic z tym wspólnego. Po prostu szumy w tle są, bo jednak mam za oknem, dosłownie obok. No obok okna, nie obok okna, tylko po prostu obok działki drogę i często tam dosyć ruchliwą drogę, ruchliwą i po prostu no jakoś wyszło tak, że mogą te szumy być lub jakieś stuki, stukoty czy coś, bo jednak nie mieszkam sama i po prostu jakoś, wiecie, nie będę uciszała każdego tutaj, żeby był cicho, bo ja akurat nagrywam odcinek i każdy musi być cicho, bo to jednak nie jest tylko mój dom. No, można sobie wykopać żelazko. Wykopię sobie żelazo w sumie. Myślałam, żeby jeszcze móc iść do Netheru. O nie. Jezu, jak się wystraszyłam, jak się zlękłam. Aż taką myszką ruszyłam tak mega szybko bardzo. O, pyk. Przemieńmy sobie tutaj pochodnie na... Będzie Boże, bloki na pochodnie z powodu, że będzie po prostu bezpiecznie. Przepraszam, jeśli przez jakiś czas nie będę coś mówiła czegoś, na przykład w jakimś wypadku nie będę czegoś mówiła, ale jednak chcę się też skupić trochę na grze, żeby mnie nic tu nie zabiło, bo niestety jednak Minecraft ma to do siebie, że itemki po jakimś czasie niestety znikają, więc niestety jakby coś się działo, to niezbyt ja mam cokolwiek tu do gadania. Przejdziemy sobie bokiem. Jednak nie przejdziemy sobie bokiem. Tam jest creeper. Dobra, to idziemy do creepera. Zabijmy sobie ziomka. Oj, hop. Hops. Szukam diamentu, bo chcę... O, żelazko. Bo chcę mieć diamentowy set, który już mam, co prawda, ale chciałam go na pewno ulepszyć. Jak widzicie, mój kilof oraz łopatka już są na wyczerpaniu.
A nie powiem, że łopata i kilof diamentowe to jednak by się bardzo przydały. Na pewno do gry i do innych takich fajnych rzeczy. Szczególnie do budowy. Możemy sobie zebrać to drewno. Lubię właśnie te jaskinie podwodne. O, to jest ta, to możemy iść, ale tam raczej już ktoś był. Właśnie tutaj jest taki problem, że jeśli się chce iść to reaktywacyjną, muszę kiedyś w sumie przydać, że jeśli chcesz gdzieś iść, pozwiedzać coś nowego, to musisz albo zejść miliony kratek w dół i czekać na kopalnię, się kopać po prostu przed siebie, albo po prostu iść daleko od wioski i znaleźć kopalnię daleko od wioski po prostu. To jest pająk. Nie wiem, co tam jest. Tam jest spawner po prostu. Do spawnera mi nie chce się zbytnio iść, chyba zbytnio nie kusi mnie, by iść do spawnera. I teraz zrobię wam ASMR. Żart. Nie wiem, czy cokolwiek słyszeliście, <laughs> ale mam nadzieję, że nie. O, jednak jest dobrze. Wykupmy sobie węgiel. Węgla nigdy nie za wiele. Tak szczerze. Bo ja wiem, że on się później może przydać. Ale go będę szukać i potrzebować, tego nie będzie. Będzie się to po prostu weźmiemy lawę. Od kogokolwiek. Albo pójdziemy do Netheru i pójdziemy po lawę po prostu. Wykopmy sobie ten węgiel. I może wyjdźmy z tego miejsca tutaj przynajmniej. Bo jednak tu chyba nic w sumie ciekawego nie znajdziemy. A może i znajdziemy, jednak nie znajdziemy. Możemy się skopać lekko w dół, żeby jednak być lekko niżej. I możemy mieć nadzieję na jakąkolwiek kopalnię. Chociaż szczerze w to wątpię, że jakąkolwiek znajdziemy. Chociaż skąd ja mogę to wiedzieć? Może nam się poszczęści i znajdziemy coś. Miejmy nadzieję jednak, że coś właśnie znajdziemy, bo ja bym wolała kopalnię w typu, że można, że sobie chodzisz, a nie kopalnię, którą masz i ona po prostu jest jakby nie, ona nie jest kopalnią, tylko ją trzeba samemu wykopać, bo ja wolę tak szczerze bardziej chyba chodzić po kopalniach właśnie. Jak jest coś wykopane, jest po prostu kopać surowce z tych kopalni. A tak to trzeba bardzo dużo czasu na tych kopalniach spędzić.
No, ale niestety, no, życie. Niestety życie, no cóż. Jesteśmy, moi drodzy, na minus 14 kratce, a na nie wiem, na której kratce się można zrobić w sensie diamenty. O nie, włączyłam dźwięk Minecrafta. Chyba moglibyśmy się w sensie kopać przed siebie, bo sądzę, że i tak niezbyt ciekawe rzeczy znajdziemy kopiąc się w dół, chociaż jesteśmy dopiero na minus 20 kratce. Myślę, że będzie spoko i że możemy coś w sumie jednak znaleźć. Więc kopiemy sobie cały czas. Kopmy, kopmy. Znaleźliśmy złotko. Jak wiecie, złoto nigdy za dużo. Może będziemy mogli zrobić jakieś jabłuszka złote, czy coś w tym stylu. Zawsze coś. Ogólnie jakoś chciałabym wam zająć ten czas, więc ja nie, po prostu przyspieszę ten moment kopania i będę działo. Lecz szczerze bardzo w to wątpię. O, ale znaleźliśmy żelazko. Więc chyba jest jednak nie tak najgorzej wcale. Możemy sobie przecież kopać żelazo, nie musimy szczególnie diamentów kopać przecież. Możemy też, jak dobrze pamiętam, to u moich villagerów są do sprzedawania właśnie diamentowe rzeczy. Więc... No, ale zawsze taki odcineczek z kopania wydaje mi się super. Myślałam, żeby zrobić na serwerze event, który polegałby na... O, czekajcie, złoto. Który polegałby na wkopaniu bloków miodu. W sensie mielibyśmy miód, w tym miodzie jakby były ukryte... Pokażę wam później, wybuduję prowizoryczne coś takiego, coś takiego prowizorycznego i wam to po prostu pokażę. O, to jest tuf? To jest w sensie, co to jest? To, tak, to jest tuf.
Później wam pokażę prowizoryczne, jak to będzie wyglądało. Nie pamiętam, jak ta gra się nazywała. W sensie, wiem, że ona była wymyślona przez jakiegoś youtubera tam, ale trochę ściągnę na swój serwer. Wydaje mi się, że jednak się ten youtuber nie obrazi. Czekajcie, muszę trochę ruszyć mikrofonem. Teraz możecie też lepiej słyszeć dźwięk. A o, kolejne, dużo złota, coś bardzo dużo złota. Ale ja złotem nigdy nie gardzę. Wręcz kocham złoto. Jestem sroką, jeśli chodzi o takie rzeczy. O, diamenty! Jupi! Sprawdźmy, jaka to jest bryłka. Uuu, chyba nie taka wcale malutka. Teraz sprawdźmy na dół. O, czyżby to była duża bryła diamentów? O tak. Ale będę się cieszyła jak dzieciak teraz, nie? Ale się cieszę. Jupi! I mega, mamy 4 diamentową bryłkę. Ja jestem zadowolona, jakbym miała fortunkę, kurczę. Trzeba ogarnąć fortunę na kilof, nie? Pamiętajcie, trzeba to będzie zrobić. Na pewno dzisiaj będziemy sobie też enchantować kilofy, ale jej, w końcu. Nie będę na pewno tego kilofu ulepszać. Z powodu, że po prostu z tych 8 diamentów mogę skraftować nowy. I będzie na pewno lepszy. Wydaje mi się, że na 20 kratce właśnie najwięcej jest złota. I wydaje mi się, że przypadkowo właśnie się na tą kratkę skopałam, tak nawet nie wiedząc, na której kratce powinnam się kopać. I czekaj, stójcie. Myślałam, że tam nick widzę. Jeśli widziałam, to w montażu po prostu wam zaznaczę, o co chodzi. Teraz mi się wydaje, żebyśmy skręcili w tą stronę. Po tych kratkach i w tą stronę poszli. Zaczęli kopać. Wydaje mi się, że może być dobrze. Gówno widzę, więc postawmy sobie pochodnie. <laughs> Jeśli jak coś, to po prostu w pewnym momencie przestaniemy kopać i wrócimy na chatę. Najwyżej. Bo nie będę na pewno siedziała cały odcinek, po prostu chciałam trochę diamentów, a że jak je znalazłam, to po prostu pewnie po jakimś czasie ten odcinek trochę odpuścimy z kopaniem. Pójdziemy sobie robić coś innego. Coś ogarniać coś po prostu ciekawszego. Na serwerze dalej są dwie osoby, nie pytajcie, czemu aż 115 śmierci. Tak przypadkowo jakby, nie? No to tak. Przypadkowo, ale bym się napiła czegoś, ale nie mam nic przy biurku chyba zbytnio i bym musiała iść do kuchni. A szkoda mi teraz odcinka.
Ucinać później odcinek i robić tak nie klejąco. Po prostu. Wydaje mi się... O, kolejne diamenty. Jej! Kolejne diamenty! Jupi! Dobra. Ja już widzę, że czy to też będzie dużo... Jeśli to będzie duża bryła, to ja będę jak dziecko, nie? Tak ucieszona. Tu, pyk, tyk, tyk. To jest pytanie, czy jest pot jeszcze. Nie, chyba nie ma dolnej bryły. To jest chyba... Nie! Jest! <laughs> Lena zadowolona, nie jestem tak teraz zadowolona z tych diamentów. 13. Oh my god. Czekajcie. Ja jestem zadowolona, jakby... Nie wiem, po ilu kratkach były te diamenty, ale nie nakopaliśmy się tak szczerze jakoś wiele. O, redstone. To jest potrzebny mi redstone. Na stówę będzie mi redstone potrzebny. Jak nie teraz, to kiedyś się na pewno przyda i będę żuliła od ludzi na serwerze, żeby tam... Ogólnie byłem ciekawa, czy byście chcieli może na jakiś rekord iluś tam subskrypcji, na przykład 20 subskrypcji, ogarnąć jakiś taki mini serwer na Aternosie na przykład. No, nawet w sensie nie taki, który by był płatny, bo nie wiem, płatny możemy zrobić na więcej subskrypcji i płacić. Ale myślałam, żeby zrobić taki właśnie serwer, który nie byłby jakiś super wow, wow, tylko po prostu żebyśmy grali sobie jakąś ilość tam osób na YouTube i po prostu my byśmy sobie też grali. Byśmy mogli zapraszać osoby. I ogólnie myślę, żeby było git. Że byłaby to spoko opcja. Jednak i no. Sądzę, że można by było takie coś zrobić. Dobra. W tej kratce już, jak widzicie, zaczniemy kopać się w tą stronę i chyba powoli już w górę. Jak wydaje mi się, sobie przekopiemy trochę się i Byłoby coś. I sądzę, że stary YouTube jednak najlepszy. O nie, to jest śnieg. Mówiłam, że się wykopałam w górę. Mówiłam? Ale tak szczerze nie byłam wcale jakoś bardzo daleko, w sensie no trochę daleko byłam, ale nie byłam wcale tak naprawdę daleko, po prostu byłam dalej niż zwykle. No, ale fajnie, szczerze. No to byśmy 13 diamentów, szczerze minęło dopiero pół godziny już? Wytyfy! What the fuck? Myślałam, że minęło z 5 minut dosłownie. Znaczy pewnie minie, nie wiem, jak długi ten odcinek będzie. I nie chcę też zbytnio dawać jakiejś łudnej szansy na to, że odcinek będzie jakiś wielki, długi, okropny. Na pewno nie będzie. On to jest dinozaur. No i tak, no i w sumie odłożymy te itemki. I ja chyba skończę odcinek, w sensie to był szybki odcinek z kopalnia. Nie chcę też robić godzinnego odcinka, bo ja wiem, jak to się okropnie montuje i ja wiem, jak to się też okropnie przedłuża, jeśli to są odcinki właśnie takie półgodzinne, gdzie nic się prawie w ogóle nie dzieje i gdzie ledwo cokolwiek, no, robi się. Więc ja się po prostu chyba z wami będę żegnała niedługo i no, najpierw sobie otworzymy i jednak najpierw odłożymy sobie itemki. O Boże, nie ta skrzynka. Otwórzmy sobie, odłóżmy sobie itemki i wrzućmy do piecy to. Palmy. Diamenty ja zawsze wrzucam jednak tu dla bezpieczeństwa. Na serwer niby jest zabezpieczony cały. Jakkolwiek, lecz ja nigdy nie ufałam w 100% ludziom. Ludziom, po prostu ludzie są jednak okropni i sądzę, że nie warto ufać ludziom w 100%. O mój Boże, nie. Trzeba kolejną skrzynkę. Trzeba skrzynkę kolejną ogarnąć po prostu, ludzie. Dobra. Ogarnijmy skrzynkę. Dobra, to ja już wiem, co będziemy robili w następnym odcinku. Po prostu w następnym odcinku zrobimy magazyn. <laughs> Magazyn albo mój własny domek. Bo ja mieszkam jednak nie sama. Ja mieszkam z dwoma dziewczynami. Jakby zrobić tak półwłasny domek. W sensie własny. Mieszkałabym tu i tam.
Albo po prostu własny magazyn taki wielki, duży, ogromny. Myślę, że to mogłoby mieć sens. Choć szczerze chyba też by nie mogło zbytnio mieć sensu. No to tak, wrzucimy sobie na pewno parę staków marchewek do kompostowników. I po prostu je sobie wrzucimy, a później się ja z wami się pożegnam już chyba, bo nie chcę jednak właśnie, jak wam mówiłam, nie będą to odcinki jakieś wielce, ogromnie długie, bo ten odcinek trwa pół godziny, a nie chcę właśnie tak robić, że trwały te odcinki po pół godziny czy coś takiego. Musimy zgolić pola. Dobra, życie. Nie zgolimy go najwyżej po prostu. Ja się chyba właśnie z wami będę żegnała. Tak w polu marchewek. Zdejmiemy sobie tarczę i będę się żegnała z wami w polu marchewek albo sianka, w polu sianka. Więc ja was, no co, no, żegnam. Miłego dnia wam życzę i no co, czekajcie na kolejny odcinek. Bye!